Wyobraź sobie, że zmieniasz zdanie. Może to być rzecz super ważna, taka, która organizuje jakiś taki pogląd, przekonanie, które nadaje strukturę twojemu funkcjonowaniu. I wyobraź sobie, że zmieniasz zdanie. I chciałbym dzisiaj zastanowić się przez chwilę, co się musi wydarzyć, żeby zmienić zdanie w tak ważnej sprawie. Jedną z najważniejszych rzeczy, które przyszło mi doświadczyć w trakcie mojego studiowania i taka rzecz, którą obserwuję i zachęcam do niej osoby studiujące psychologię, jest doświadczenie kryzysu. Doświadczenie takiego przekonania, że albo właśnie zmiany przekonania. No bo jak ktoś idzie na tą psychologię, czy jakikolwiek inny kierunek studiów, czy uczy się w ogóle, to bardzo często doświadcza takiej komunikacji, takiego języka, który mówi: dasz sobie radę. To jest do ogarnięcia. To jest trudne, ale to jest do ogarnięcia. I pamiętam, że przez długi czas w moim życiu byłem przekonany, że te rzeczy, które sobie wybieram, te rzeczy, które stają przede mną, to są rzeczy, do których wystarczy się przyłożyć i się uda. Natomiast pamiętam taki moment w trakcie studiowania, gdzie to przekonanie zniknęło. Gdzie okazało się, że to nie chodzi o ilość włożonej pracy, to po prostu się nie udaje. To się nie da zaliczyć, to się nie da w głowie ułożyć, to się jakoś tak nie da w praktykę wprowadzić. I pamiętam, że to było takie doświadczenie dla mnie bardzo istotne, bo takie doświadczenie granic moich możliwości. I bardzo istotna wtedy pojawiła się refleksja, istotna mówię z perspektywy mojego dalszego zajmowania się psychologią, była refleksja na temat tego, czy to jest granica, którą muszę przekroczyć, żeby móc robić to, co chcę robić. Dojście do granicy jest takim momentem, kiedy to przekonanie o tym, że wystarczy się przyłożyć, no musi zostać zweryfikowane. I myślę sobie o tym w kontekście uczenia innych ludzi i w kontekście uczenia się i rozmawiania na temat tego doświadczenia. Bo mam wrażenie, że panuje jakiś taki ukryty konsensus, jakieś takie przekonanie, które wszyscy mamy i chyba nie do końca zdajemy sobie z niego sprawę. Takie przekonanie, że osoba, która uczy, nauczy, a osoba, która uczy się, nauczy się. Że te rzeczy, które te umiejętności, te kompetencje, te postawy, te przekonania, no one po prostu zakwitną gdzieś tam w tym uczącym się człowieku przy pomocy tej osoby, która uczy. Natomiast zdarza się i dobrze, że tak się zdarza, moim zdaniem, że tak nie jest. I co wtedy? I wydaje mi się, że ten nasz ukryty konsensus wtedy gryzie nas w stopy i powoduje, że my zaczynamy odgrywać jakąś taką scenę, w której wszyscy pokazują, jak bardzo się starają, jak bardzo im zależało, no i jak bardzo nic się nie da z tym zrobić. Natomiast nie ma takiej otwartej rozmowy na temat tego, że to twoje przekonanie jest nieaktualne. I myślę sobie o tym, że przekonanie kogoś do zmiany kierunku studiowania, do zmiany kierunku studiowania nie tyle, żeby zmienić dziedzinę, ale może żeby w tej dziedzinie się gdzieś przemieścić, żeby się zainteresować czymś nowym. Myślę sobie o tym w kontekście osób, które wybierają się na studia po to, żeby potwierdzić swoje kompetencje, żeby uzyskać kwalifikacje. Idą, innymi słowy, z przekonaniem, ja już to wiem, tylko potrzebuję dokument, na którym będzie napisane, że ja to wiem. I bardzo często to przekonanie jest kłodą, którą ci ludzie nie dość, że mają przed sobą, to jeszcze ciągną ją za sobą wszędzie tam, gdzie idą. To przekonanie, że ja wiem, tylko po prostu muszę to jakoś potwierdzić dokumentem. Problem jest taki, że dyskusja na ten temat musiałaby otworzyć problem tej postawy, tego przekonania, że ja to przecież umiem. I dyskusja na ten temat jest wkraczaniem w przestrzeń bardzo osobistą. Często tak osobistą, że osoby uczące uznają, że to nie jest miejsce dla nich. Że to jest rozmowa, którą ta osoba powinna odbyć z kimś bliskim, z kimś z rodziny, z wybrankiem, wybranką, z przyjacielem, przyjaciółką i tak dalej. A nie jest to miejsce dla kogoś, kto próbuje utrzymać profesjonalny dystans. Natomiast to często prowadzi do takiej sytuacji, gdzie to nieaktualne przekonanie o tym, że dam sobie radę, rośnie albo utrzymuje się, a pod nim rośnie strach. Rośnie płynące z różnych źródeł takie kontrprzekonanie, no jednak sobie nie radzę, jednak jest zbyt ciężko, jednak jest zbyt trudno, nie nadaje się. I zwykle wtedy osoby niedoświadczone z tego rodzaju kryzysowaniem zaczynają uznawać, że coś z nimi jest nie tak. Podczas kiedy może to nie jest coś nie tak ani z osobą, która uczy, ani z osobą, która się uczy, tylko coś jest nie tak z tym, czego się uczymy. I nie tak, nie w sensie, że to jest złe, tylko to nie jest faktyczne zainteresowanie tej osoby, która się uczy, albo tej osoby, która uczy innych. To też się zdarza. Zdarzało mi się uczyć rzeczy, którymi się nie interesowałem. I to była katorga. I dla wszystkich, nie tylko dla mnie, ale też dla tych, którzy się mieli tego uczyć. I bardzo bezwiednie, ale też skutecznie zniechęciłem siebie i innych do tego tematu. Mówię o tym dlatego, że jeżeli ta rozmowa na temat tego przekonania się nie odbędzie, to co może się stać? I co obserwuję i zastanawia mnie. Może być tak, że w którymś momencie ktoś dojdzie do ściany. A często też przy dojściu do tej ściany ta ściana się na tego kogoś zawala. To wytworzone wewnętrznie przekonanie jestem do niczego, no bo nie umiem tego, tego i tego, w związku z tym coś musi być nie tak ze mną. To jest błędne przekonanie, ale bardzo skuteczne. Pierwsze, które przychodzi nam do głowy, tak jesteśmy skonstruowani. Winimy się za nasze doświadczenia. Wtedy, kiedy jakby rzeczywistość już staje i pokazuje tą granicę i okazuje się, że no dalej się nie da pójść. I to nie ze złej woli albo z braku pracy i tak dalej, tylko po prostu jest jakaś taka granica w przyrodzie. Ona nie jest ani w osobie, która się uczy, ani w osobie, która ją uczy, tylko jest gdzieś w temacie. I myślę sobie o tym, że osoba w takiej sytuacji doświadcza ogromnego osamotnienia. I to jest takie osamotnienie, nad którym zastanawiam się, czy powinno się wkraczać w to osamotnienie. No bo to jest jednak doświadczenie osobiste i jest to doświadczenie tożsamościowe. My się czegoś dowiadujemy o sobie w stosunku do jakiegoś tematu. Na przykład to nie dla mnie. To wymaga ode mnie czegoś, czego nie chcę robić. I wydaje mi się, że takie kierunki jak na przykład psychologia są świetnymi przykładami tego, dlatego że dość podstawowym elementem zawodu psychologa, niezależnie od tego, czy jest to zawód psychologa w sytuacji pomocowej, czy jest to zawód psychologa naukowca, czy jest to w ogóle zawód jakiegoś takiego facylitatora, osoby uzupełniającej jakieś procesy, które nie są z natury psychologiczne, a jednak dotyczą ludzi. Więc myślę sobie, że w tym wszystkim podstawowym elementem pracy psychologa jest etyka. I ta etyka wymaga pewnych postaw i pewnego stosunku do osób, z którymi w profesjonalny sposób pracujemy. I to nie jest tak, że każdy człowiek, jak przez 5 lat jednolitych studiów magisterskich, najlepiej stacjonarnych, zakończonych empiryczną pracą naukową, obronioną i potem po uzyskaniu tytułu magistra, to ta osoba natychmiast zacznie czuć, że te postawy są w jej życiu ważne. Nie musi tak być. To wcale nie jest oczywiste i to wcale nie jest proste i to naprawdę nie jest dla wszystkich. Bo tego rodzaju relacja nie jest konieczna. W sensie można żyć bez wchodzenia w profesjonalne relacje pomocowe z innymi ludźmi albo w profesjonalne relacje badawcze z innymi ludźmi. Naprawdę można przeżyć wspaniałe, długie, ciekawe życie bez wchodzenia w takie relacje. I okazuje się gdzieś tam w trakcie tego studiowania, że te postawy zaczynają być ostre. One zaczynają być jasno widoczne, bo gdzieś tam z perspektywy wyboru kierunku studiów albo z perspektywy nawet pierwszych 2 lat studiowania, jakby wszyscy się zgadzamy, człowiek jest podmiotem i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest okej. Jakby nie brzmi to jak coś, co stanie mi na drodze. Ale potem okazuje się, że to jest trudne, że to wymaga kompetencji osobistych, które są za tą granicą prywatności. Osoba ucząca nie będzie przekraczać tych granic albo będzie je przekraczać z trudem, albo będzie je przekraczać w sposób nieuprawniony. Więc myślę sobie, że to doświadczenie osamotnienia wtedy, kiedy dochodzimy do ściany, okazuje się, że ja nie chcę być tym kimś, kogo ten kierunek próbuje wykształcić. To doświadczenie jest istotne. I teraz wracam do tego zastanawiania się nad tym, czy to jest miejsce dla osoby prowadzącej ćwiczenia, na przykład dla mnie, żeby otwierać ten temat z osobami, które się uczą. Żeby mówić o tym ich osobistym trudzie. Bo nie mam problemu z tym, żeby mówić o tym, że ten trud przyjdzie i że należy go wypatrywać i nawet przywitać go z jakimś takim, z taką ciekawością, bo z niego przyjdzie weryfikacja, z niego przyjdzie potwierdzenie, jakieś takie we mnie wewnętrzne doświadczenie tego, że tak, to jest to lub nie, to nie jest to. I z jednej strony myślę sobie, że bardzo mocno spsychologizowaliśmy poczucie Poczucie własnej wartości, poczucie jakiegoś takiego przekonania o własnej inteligencji i tak dalej. I mamy takie fałszywe przekonanie, że jak jestem inteligentny i mam wysokie mniemanie o sobie, to świat stoi przede mną otworem. Tak nie jest. Więc to doświadczenie jest pewnego rodzaju urealnieniem jakiejś tam, powiedzmy, dyskursu na temat wartości człowieka. Natomiast jest to też doświadczenie, które może kierować tą osobę w stronę czegoś, co faktycznie jest jej naturalną przestrzenią funkcjonowania, albo taką przestrzenią funkcjonowania, w której wysiłek włożony w pracę nad sobą przyniesie taki efekt, jakiego ta osoba oczekuje. I myślę sobie, że spsychologizowanie tego tematu powoduje, że my próbujemy ludziom oszczędzić trudów. Że my próbujemy spowodować, żeby albo nie mieli tych doświadczeń zwątpienia. To można zrobić na przykład skracając studia. Ale no wtedy nie mamy gwarancji, że ta osoba wychodząc po tych skróconych studiach faktycznie doświadczyła tego w sobie, kim jest psycholog. Więc myślę sobie, że próba uładzenia tego przynosi szkodę, bo osoby kończąc takie studia nie mają realnego obrazu siebie. Z drugiej strony myślę sobie, że to się może łączyć z ogromną presją i z ogromnym takim oczekiwaniem, że ja sobie poradzę. W związku z tym osoby szukają wsparcia gdzieś na zewnątrz. W terapii, w poradnictwie psychologicznym, w rodzinach, w relacjach itd. I gdzieś mogą odzyskać tą siłę, tą pewność, ten napęd do tego, żeby jednak stać się tym kimś, żeby zmienić swoje przekonanie o sobie. Natomiast to wymaga jednego bardzo bolesnego momentu. Momentu, w którym świat z naszymi aktualnymi postawami, przekonaniami jest nie do zniesienia. Bo tylko wtedy zmieniamy się w sobie, wtedy, kiedy nie da się już funkcjonować w świecie z tym, co mamy. I ten moment rozpadu to jest taki moment, który budzi w osobach i uczących, które już mają jakąś taką inklinację ku innym ludziom, a jeszcze do tego osobom uczącym, które zawodowo gdzieś tam poza uczeniem ludzi zajmują się pomaganiem ludziom, budzi taki odruch jak dziecko chodzące po murku, które zaraz spadnie. Wybiegamy z rękami i próbujemy ratować tą osobę przed upadkiem, przed bólem. I to trudne, bo mam takie przekonanie, że ten upadek musi nastąpić, że to doświadczenie, świat jest nie do zniesienia z tym, co mam, jest potrzebne. I wydaje mi się, próbuję tak sobie to w głowie układać, że ja jestem po to, żeby osobę z takim doświadczeniem przywitać wtedy, kiedy wróci. Nie wybieram się tam z nią do tej rozpaczy i do tej pracy nad sobą, bo wydaje mi się, że po pierwsze powstaje takie niebezpieczeństwo, że zrobiłbym z tej osoby siebie, a ja już na świecie jestem i naprawdę nie trzeba tego więcej. A druga kwestia jest taka, że to powoduje zupełnie inną relację. Że prawdopodobnie gdybym pobiegł za taką osobą, to później patrząc na grupę widziałbym tylko ją. Więc bo byłbym inaczej zaangażowany w jej uczenie się, w jej doświadczanie i tak dalej. Więc wydaje mi się, że to doświadczenie zewnętrznego wsparcia jest budujące i buduje samodzielność. Ja jestem do przekazywania wiedzy, budowania postaw i tak dalej. Natomiast wtedy, kiedy osoba zaczyna pracować nad sobą, to moim zadaniem jest czekać, aż wróci. I nie robić żadnego ciężaru, kiedy postanowi, że nie wraca. Nie brać do siebie, nie przekonywać, nie perswadować i tak dalej. Może się okazać, że świat zacznie być znośny dopiero wtedy, kiedy zrezygnuje, na przykład ze studiowania w ogóle, albo ze studiowania w tym kierunku, w którym studiuję do tej pory. Myślę sobie o tym, dlatego że przekraczanie tej granicy utrudnia ludziom doświadczanie siebie i utrudnia ludziom realny kontakt z tym, kim są i do czego zmierzają. Wydaje mi się też, że to jest ta rzecz, która nas wypala. To jest ta rzecz, która nas bardzo obciąża. No bo co, jeżeli ja pobiegłem, a ta osoba i tak zrezygnowała, przewróciła się i tak ją boli. Zawiodłem, nie dość jako osoba ucząca, to jeszcze jako osoba pomagająca, w ogóle jestem obciążony tą sytuacją bardzo mocno. Więc wydaje mi się, że warto jest wspierać osoby w tym doświadczaniu. Widzę twój trud. Porozmawiajmy o tym, jak ci jest trudno, ale nie po to, żebym ja ci ten trud zabrał, tylko żeby ten trud dał się zobaczyć w całej swojej wielkości. Żeby jakby usprawnić proces dezintegracji. No i w końcu nie chodzić za nimi, a raczej czekać, aż wrócą. Nie obciążać ich żadną decyzją i nie obciążać ich za żadną decyzję. To wydaje mi się, że trudna sprawa. Trudna sprawa wtedy, kiedy sprawdzam prace zaliczeniowe i spotykają się dwa semestry. To trudna sprawa wtedy, kiedy myślę sobie o tym, jak bardzo potrzebni są kompetentni ludzie w ogóle, nie tylko psychologowie. Natomiast ludzie wykształceni i kompetentni.
I w końcu wydaje mi się, że to jest trudne dla mnie, żeby zachować ten dystans. I mówiąc o tym, próbuję też zbudować jakąś taką wspólnotę tego doświadczenia trudu, obserwowania trudu innych, bez angażowania się i naprawiania i ratowania studentów przed rezygnacją albo zmianą kierunku. Wydaje mi się też, że ta wspólnota tego doświadczania trudu może przynieść korzyść i osobom uczącym się, bo nie będą się mierzyć z tym trudem jeszcze spotęgowanym tym, że pan z brodą jest niezadowolony, że ja rozważam zmianę kierunku, bo to niepotrzebne. Tak, wydaje mi się, że to istotne. Wydaje mi się, że to taki temat, o którym dobrze pogadać. Wyzwanie rozwoju.